Sytuacja na siłowni. Wchodzi trzy dziewczyny. Jedna z tych dziewczyn, ta najbardziej atrakcyjna fizycznie, ale która ma zerowe pojęcie o treningu siłowym, postanawia uczyć swoje koleżanki, jak wykonywać martwy ciąg. Czyli ćwiczenie, które jest mega produktywne pod kątem rozwoju całego ciała, ale też bardzo kontuzjogenne i w momencie, jak będziemy je źle robić, to konsekwencje tego mogą się za nami ciągnąć przez całe życie. No i ich plecy podczas wykonywania tego ćwiczenia wyglądają tak jak plecy psa, który robi kupę. Ja jako trener, widząc coś takiego, podchodzę i mówię: słuchajcie dziewczyny, może da się to ćwiczenie zrobić lepiej. Zwróćcie uwagę proszę na plecy, zobaczcie, jak wyglądają, muszą być proste. I mówię to w ten sposób, czyli bez jakiegoś ataku, po prostu kulturalnie zwracając im uwagę. I jaka jest reakcja na to? Kurwa, jak typ w ogóle mógł podejść do mnie i coś mi powiedzieć? Ty, powietrze w ogóle, ściana, czuję się zaatakowana, przecież to widać było, że tam była złość, przerażenie, miks kurwa emocji. Jak można było w ogóle coś takiego zrobić? No powiedziałem swoje, odszedłem. Oczywiście było na to całkowicie wyjebane, no bo robiły tak, jak robiły wcześniej. No i jednej szczeliły plecy. Coś weszło w te plecy zdecydowanie, bo później z tych trzech dziewczyn zostały dwie. Po miesiącu dopiero przyszła ta trzecia. No i teraz pytanie do Was, bo sporo mówi się o tym, że powinniśmy na siłowni współpracować, powinniśmy sobie wymieniać się swoimi doświadczeniami, ale ja mam nieodparte wrażenie, że nie da się w żadnym stopniu zwrócić uwagi w konstruktywny sposób, bo robienie syfu, wyzywanie bez sporo gości, emerytów takich jak ja, bo w opinii młodych wszyscy poniżej roczników 95 to już jest próchno i to już jest najlepiej się do grobu położyć. Też część tych osób zachowuje się nie w porządku, bo to nie jest tak, że tylko młodzi się zachowują nie w porządku. Starzy też się czasami wkurwiają i odpierdalają jakąś manianę. Ale w jakim stopniu, jak można zwrócić uwagę lub powiedzieć coś, jeżeli automatycznie wszystko jest odbierane jako atak?